W roku 2019 już po raz 13 obchodzimy Dzień Ochrony Danych Osobowych. Miniony 2018 rok był czasem kluczowych zmian w przepisach w związku z wdrożeniem unijnego ogólnego rozporządzenia o ochronie danych osobowych. RODO, bo o nim mowa, oficjalnie zaczęło być stosowane 25 maja 2018 roku. Rozporządzenie zawiera przepisy o ochronie osób fizycznych w związku z przetwarzaniem danych osobowych oraz przepisy o swobodnym ich przepływie. Wpływ RODO na naszą codzienność jest większy, niż mogłoby się wydawać. Organem, który czuwa nad tym, by Twoje dane osobowe były odpowiednio chronione, jest Urząd Ochrony Danych Osobowych, czyli UODO. Urząd został utworzony ustawą z 10 maja 2018 roku jako kontynuacja GIODO. Przez ostatnie 7 miesięcy urząd otrzymał ponad 10 tysięcy skarg, pytań i zgłoszeń dotyczących ochrony danych. W ramach infolinii UODO, która działa codziennie od 10 do 13, przeprowadzono ponad 14 tysięcy konsultacji. To oznacza ponad 90 rozmów dziennie. UODO działa również w sprawach o zasięgu międzynarodowym. Europejskie organy nadzorcze rozpatrywały 251 spraw transgranicznych. Przedstawiciele UODO uczestniczą w sesjach plenarnych Europejskiej Rady Ochrony Danych i biorą aktywny udział w pracach 11 podgrup roboczych. Dzięki wspólnym wysiłkom udało się przyjąć już 20 wytycznych, a 4 są w trakcie opracowywania. UODO prowadzi szkolenia, warsztaty i seminaria, między innymi dla organizacji pozarządowych, inspektorów ochrony danych, pracowników urzędów, przedstawicieli mniejszości narodowych. Część z nich transmitowanych jest online na kanale YouTube urzędu. UODO prowadzi też ogólnopolski program edukacyjny Twoje dane, Twoja sprawa. Inicjatywa skierowana jest do uczniów i nauczycieli, a jej cel to skuteczne nauczanie o ochronie danych osobowych. Do programu przystąpiło 335 placówek oświatowych w całym kraju. To tylko część z działań, które od 7 miesięcy realizuje UODO. Chcesz dowiedzieć się więcej? Odwiedź naszą stronę internetową i śledź nas na Twitterze.